IShowSpeed. On tak robi? Przedstawiamy wam biały IShowSpeed z wąsem. Słuchajcie, tu już jest trzeci odcinek.
Odcinek.
Sztaby nie ma 2 tygodnie na urlopie, więc już chyba nie musimy tłumaczyć, że przez te 2 tygodnie no nie chcemy zrobić dziury w nagrywkach.
W nagraniach.
Krzysztof nie goli wąsa i jest Sebastianem, no.
Tak.
Dobrze, teraz już.
Tutaj wrzucamy dziwne rzeczy, po prostu do airfryera.
Tak, ty do swojego, ja do mojego. Chciałem w poprzednim odcinku tak pechać w miarę tak, że droższe rzeczy.
Mhm.
Ser pleśniowy, sushi, carpaccio, wiesz, o co chodzi? Po to, żeby ci w drugiej części, a nagrywamy ją w ten sam dzień, dlatego nie jesteśmy przebrani, możemy tylko sobie wymienić.
No.
O, bardzo cię proszę. Zawsze jak robimy niedługo takie koszulki wiadą na rynek, zawsze jak działamy, to chcemy coś więcej, kreatywniej, fajnej.
Bardzo cię proszę.
Więc było luksusowo, w cudzysłowie, w sumie...
Dobrze? No ja mam podstawowe, że tak powiem, i jedna w kierunku dla ciebie.
Ale ja jeszcze nie powiedziałem ci, jakie mam. Ja powiedziałem, co ja miałem wtedy.
Dobrze.
A teraz chcę zobaczyć, chcę wywołać. Bardzo proszę, przepłukałem już flaki wołowe.
Nie odrzydzają mnie.
Wiem, że, ale wiem, że nie lubisz.
Nie.
Wiem, że tego też nie lubisz.
O nie, śledzie.
Ja średnio, chociaż ostatnio coraz bardziej.
No.
Żebym nie był taki dla ciebie niedobry, bo więcej tutaj nie zasiądziesz za sztabę.
No. No. O, jest!
Wziąłem coś, co... Wiedziałem.
Pistacjo!
Dubajskie pączuchy. To jest mój zestaw, kolego. A co ty przygotowałeś w sklepie?
A ja, amerykańskie borówki.
Jezu, jak lubię.
Uwielbiam. Druga sprawa, jak nam wyjdzie to, to możemy też nadziać to. Pampuchy! No i to jest dla ciebie, bo wiem, no właśnie, <laughs> było.
O, a dziękuję, ja też dla ciebie, ale się złożyło, chłopie.
Tak jest.
O to chodzi, no.
Marcin często je po prostu tatar.
Tak.
Tatar z grzanką i to jest jego, który kupuje zazwyczaj. Tak.
To ja po prostu, Romanie, <laughs> rzucę flaki. Nie dałem oleju. Dodam trochę oleju, kochani, bo zawsze miałem prysnąć, ale zapomniałem. Dobra, ja to po prostu wymieszam. Jak to układasz?
No właśnie, jedno mam tak, jedno mam tak, a trzecie mam tak.
Wow. No i dobra.
Jedzią. Ja pampuchy bardzo lubię.
To się robi, Krzysztof.
Dobrze.
I teraz tak, ja je opłuczę.
No ja na końcu zrobię chyba twoje mięso, bo później borówki, co? Ale też już.
Później borówki, mięso.
Ale je się nie kroi, nie?
Ja to tylko opłuczę, to zrobimy pączki, to na koniec, żeby nie waliło rybą.
Dobra.
Ale nam idzie, ale to jest plan.
Jest, to jest, ja to lubię. Ale powiedz, dobra, no nieważne, to zrobimy na żywo, bo to ja tego się nie da pokroić. Tego się nie da na kawałki, nie?
Ja ci powiem tak, ja robię tak, że jak wyciągam go na kanapkę, bo to już mam wszystko, ja lubię mieć swój, patrz, składam go na pół, wsadzam, jakby ktoś zaadresował do mnie kopertę.
No. System.
I teraz patrz, mam 4, jak go wywijam i każdy osobno sobie, ja używam na 2 kanapki, ale można też na 4 i po prostu sobie wykładam.
No i to, ale to na, po prostu do airfryera, dobra.
No, widzisz, to jest to, nie? I już teraz będziesz wiedział jak.
Zapamiętałem na pewno.
Tak?
<laughs>
Wiór, wiór.
Zaczniemy od...
O, suchary.
Uuu. Ej, ale ładna bułeczka.
Ale powiem ci. O kurde.
O, jak twoje te pierogi.
Tylko moje pierogi. No dobra.
A mamy łapatkę?
Łapatka.
<laughs>
Zajebiste. No przecież nią łapiesz.
No ta łapatka. A!
I co, bierzemy to?
Powiem ci tak, od razu wsypię to. A!
Kurwa mać.
Jezu! Dobrze.
Jezu, zawsze coś spierdolę, no.
<laughs> O, borówki.
O.
Uuu. Ej, ale koleżanki są fajne. Dobra, próbujemy. Ej, pyszna grzanka.
Ale.
Jak z bułką tartą.
Ej, to z jogurtem i z dżemem.
Ej, pycha!
To nie ma soli chyba. To jest lekko takie słodziutkie, ale jak słodka bułka tarta.
Ale pyszne. Naprawdę, dla mnie, no, ja to chrupię, jakbym no, bułkę tartą żał. Jadł.
Ale na dżem.
Ale dobre, no.
Kurde, jak na złość Krzychu nie mamy dżemu. No nie mamy dżemu, Boże, no.
O, ale pech, cholera.
Ale pech. Ej, Boże, jak te flaki śmierdzą, psują.
Strasznie śmierdzą mi tak to...
No fu.
Powidła.
Ale to jest dedykowane do zimnego dżemu.
Ale to jest kawał, to jest... Ja bym czuł, jakbym skórki jeszcze miał.
Pomarańcza. Aha. Dobra, to wam powiem tak. Chleb jest nieporozumieniem. To jest pyszne. To jest do tego dedykowane.
Zjadłeś?
Chyba tutaj nie ma co, bo tu się chyba nic nie wydarzyło, co?
Wow.
Uuu, ta cała jest inna.
Inna.
Tu jest chleb, a tu jest skórka.
Tu spalone, no. Chałka. Ale też dobre, taka, czujesz jakbym świeżą bułkę po prostu z piekarni jadł.
Ale dobre, to jest lepsze z airfryera niż...
Już gotowane na parze.
Aha. Nie mogę się dopieprzyć. Nie mogę na to liczyć, że to jest złożony smak, bo to jest mięso z czymś.
Mhm.
To jest po prostu pieczywo. To jest produkt taki, że mogę zamoczyć w jogurcie, mogę upiec, jest coś innego.
To jest świeże.
Ogarnijcie, że to jest świeże, że to jest chrupiące, że to jest cieplutkie.
Mhm.
W ogóle jak dacie na to nutellę, ona się roztapia.
Mm. Jest pyszne.
Jest pyszne. Daję 9. O, tak?
Ja również.
Dajemy dwie dziewiątki.
Ja nawet 9,5 bym dał, to naprawdę.
Ale to zjebiście, no. Pierwszy strzał gitara.
Nie jestem gotowy.
Uuu, ale śmierdzą. Jedną daliśmy całą, a tego kroję tak jak ty.
Tak. Dobra. A gdzie na dzień?
Chyba poszedł na noc. Weź mi nie mów.
Ty, gdzie jest na dzień?
Ty, to jest jakiś żart?
Nie, nie mów mi takich rzeczy, błagam.
Nie gadaj, że to są beznadziejne. Ty, patrz, tu jeszcze nie ma.
No i weź się podziel na pół.
Dobra, bez sensu jest tak krzywo to nadziewać. I to już chyba by trzeba było... Tak, to trzeba będzie...
Ej, ale powiem ci, że taka apetyczna konsystencja, no.
Coraz lepiej się robi, nie? A ty coś tam masz w swojej?
Oczywiście.
Pokaż, co się z nim dzieje.
Kurde.
Ty, ominęliśmy ten etap.
Ty dżem za szkłem.
<laughs> Ale wiesz, co będziemy w tym moczyć?
<laughs> Wiem.
Naszą pyzę.
To będzie deep.
Moim zdaniem twoje już jest. Ja pierdzielę.
Ale jakie wilgotne, łzujące.
Jak zrobiliśmy sami taki pyszny dżem.
Tak.
Dobra, słuchajcie, tniemy, bo umyjemy airfryery i wracamy. I teraz to, co ustaliłeś.
Daj. Pączki.
Był mój pączek, więc on wjeżdża tu.
Tu tak, żeby na słodko. O Jezu, ale ten dżem tak dobrze wygląda, Jezu.
No. A tutaj wjeżdża Twój tatar.
Tak, tu.
I został nam tak. Śledź. Co, tylko śledź nam został?
Tak.
Od czego zaczniemy? Od przekąski pod Netflixem.
Od twojej przekąski, nie?
Ej, wygląda zajebiście i chrupie. Powiem ci.
Wygląda, ale może nie rób tak, bo ja zamknę oczy, muszę przeżyć.
Ale śmierdzi. No dobra, weź pomóż. Musisz pomachać najpierw. Strasznie śmierdzi. Nie znam tego zapachu nawet.
Znam, to jest jak wyciągniesz buta z buta. <laughs> No sorry, jak wyciągniesz nogę z buta.
No wiem, jak pachnie but po treningu, ale ja nigdy jeszcze tak nie czułem takiego buta.
Podeszwę. No, nie.
O, no.
O, jeszcze.
Znaczy, to nie jest takie złe, ale sobie nawkręcałem, patrząc na ciebie w głowę. Najgorsze jest, jak się już rozmiękczy i masz prawdziwego flaka w buzi.
Tak.
Nie ma to smaku. Stary. <laughs> Poczekaj chwilę.
Czekam. Twarde jak cholera.
Tak.
Zero nośnika smaku.
Zero.
To w zupie są lepsze.
Krzychu, może to uratujemy.
Moje tak ładnie pachnie.
To twoje. <laughs> Zapomniałem, że nie mam pączków.
Ja mam piekarnię, pa.
O ja.
Ale karmel pistacjowy.
Co z nich wypływa? Ten cukier, lukier się ścina.
Ale fajnie.
Dobra, mieszam.
To jest dla kaskaderów. To sztaba, by wam powiedział, że to jest 9.
No weźmy taki cienki. No chwilę.
Taki zepsuty gyros.
Jest czosnek, jest papryka.
Mhm.
Nie da się tego jeść. Ale uważam, że ktoś to zasypie. Te flaki może namoczy w czymś, żeby one straciły zapach, to po prostu masz takie chrupiące skórki. Jeżeli to nam wyjdzie, jeżeli to będzie dżem bez cukru, bez niczego.
No. To jest dla mnie, będzie lifehack dla dzieci. No.
Jezus Maria. Wiesz, jak to smakuje? Jak te słoiczki, co jest fruzelina, czy jak to się nazywa, taka All Nutrition SFD.
No. A, frutti to ten żel? Nie, nie żel, tylko ten dżem?
No, tak, no.
Ale, no to wiem, no dobra.
No, on się tak żeluje na ślisko, bez grama cukru.
Powiem wam, że to jest przepyt. Takiego czegoś, jakby mi taki dżem dali, to bym płacił 15 zł za dżem.
Tak. W ogóle zobacz, jak szybko można zjeść opakowanie borówek.
Dam 9,5, po prostu 9,5.
Ten miks, on rozwala wszystko.
Ja jestem all inclusive, ale w tych, tam gdzie bułki ci dają świeże, gdzie ci dają warzywa świeże, gdzie masz wszystko nowe.
On jest na all inclusive tam, gdzie są warzywa i bułki.
Jakbym w sklepie zawsze otwierał z pudełka.
Jeżeli własny dżem polega na tym, że nie trzeba dawać żadnej żelatyny, niczego, cukru, żadnej chemii, masz po prostu borówkę, to to rozwala czaszkę.
No, tak. Cukru.
Ja dam też 9,5. O Jezus. Już wiem, co mówił.
O, mi też wystarczy.
Moje mogą, a twoje już wystarcza zdecydowanie.
Dobra. O ja, to.
O, spalił się cukier. Ej, przeciągnęliśmy chyba.
Ale minimalnie, nie przejmuj się.
No dobra.
No.
Ale ten będzie, mówię ci, jak wystygnie, on w środku nie będzie chyba jeszcze spalony.
Ale powiem ci, że
Dobra, i teraz tak, zobacz, co tutaj się dzieje. Będzie zajebisty, Krzysiu.
wierzę.
Ale śmierdzi, fu, śmierdzi octem.
Weź. O nie, ja odsunie.
A! Jestem w Marsylii. W porcie, co prawda. Ale...
Bo ty czujesz tylko śledzia.
<laughs> Ale jest taka mała knajpka. Zrobiłem nogę na nogę i zamówiłem ja kakao oraz croissanta. I to jest pistachio croissant from Dubai.
Przerwa śniadaniowa o 12:15 w szkole podstawowej. I kuchara wymyśliła, jak zutylizować stare bułki, więc zamoczyła je w wodzie z cukrem i wpierdoliła do pieca. One się przypaliły i ona mówi, jedzcie, jedzcie, dobre, dobre, nie? Nic mi tu nie zagrało, ale tu jest większa szansa, wiesz dlaczego?
Fajnie. Wow! Wow! Nie rób to, Jezu!
O Jezus, tu poleciało, bo tam to się po prostu za bardzo spaliło.
No, chyba lepsze. Na pewno.
Mhm. Wiecie co, to już nie jest pączek.
No.
To już jest jakieś ciasto, przekładanie, coś.
To jest czekaj, to brûlée.
Ale to musi być ten pistacjowy, bo jakby dżem się wylewał, to by tak nie było.
Dla mnie 9, naprawdę.
Dla mnie 6. No dobra, do 7 naciągnę.
Dobra.
Że to jest pączek na ciepło, ale nie, że trochę coś innego, że coś więcej poczułem, że tłuszcz zadziałał w taki sposób, że coś wytopił.
Znaczy, mi fajnie te ciasto się przekształciło, bo zawsze jest takie puszysto-mączyste. To jest ciasto, po prostu.
Tak.
A tu czuję się, mówię, to jest croissant w pączku.
Ale nawet jak ja nie dałem 10, to nie znaczy, że nie możecie sprawdzić naszej książki, która właśnie się nazywa Łobaben.
Łobaben.
Zresztą o czym jest, to teraz widzicie.
Stworzyliśmy dla Was książkę z listą, ze zbiorem najciekawszych i najbardziej zaskakujących przepisów, na jakie do tej pory udało nam się natrafić. A wiele z nich powstało właśnie w tej kuchni. Wszystkie zebrane tutaj łobabeny to sprawdzone propozycje. I tutaj w sumie moglibyśmy zakończyć naszą akcję reklamową, ale jeśli lubisz być przekonywany za pomocą bardziej ekspresyjnych form, to zapraszam. A teraz dzięki naszej książce wszystkie łobabeny macie w jednym miejscu. Najlepsze, najciekawsze i najbardziej niesamowite pomysły kulinarne, które dotąd udało nam się znaleźć i na które natrafiliśmy, są teraz tutaj w jednym pliku. Nie weszło. Za mocne. Być może wolisz bardziej spokojne formy przekazu. Nasza książka zawiera przepisy kulinarne zwane łobabenami. Stąd nazwa książki. Posiada 42 strony. To e-book. Zachęcam do zakupu przez link w opisie. Jeszcze Cię nie przekonaliśmy do naszego produktu? To może reklama w formie scenki. Mamo! Nie ma nic w lodówce!
Weź książkę i sprawdź jeszcze raz.
Dobra, znalazłem! Będzie zajebiste. No to teraz pozostaje tylko zamówić książkę z linku w opisie.
No i a ja zapraszam, macie link w opisie i tam możecie spokojnie sobie kliknąć.
Tak. Sklep.prymusowna.pl w cenie, już teraz ustaliliśmy, że nawet mniejsze niż kebab box, więc będziemy radzi, o Jezu, co tam się wyprawiło. Dobra, to już będzie dobre.
Okej.
Primoszowi nie będziemy dawać chyba bułek, bo one jak były ciepłe pączki, to były dobre, a teraz już są sucharami.
A nie włożymy, bo nie włożymy po prostu, żeby były ciepłe?
A no to włożymy je na chwilę, zobaczymy, ale on będzie musiał mieć gwiazdkę, że no, że on ma już sucharzone, nie?
Tak, że nie mogą być nie takie mocne.
Coś tam się Już usmażyło.
Pali.
O kur... tego się nie spodziewałem.
To jest anchois.
Po tym agencie tego się nie spodziewałem.
Dobrze wygląda.
Ja mam... Jak to nazwać? Ale zrobiliśmy błąd, że nie zrobiłem chipsów z tego.
No, ty masz pączki normalnie.
To są jakieś brykiety, człowieku.
No.
Ale powiem ci szczerze, no się tak jakoś zwaflowały, nie?
Wydają się być suche.
Ale jak jakaś kulka dla zwierząt.
Kauczuk.
No próbujmy.
Dobra. Ej, środka.
Na pewno lepsze niż carpaccio z poprzedniego odcinka.
Na pewno.
Ale sól wychodzi.
Ej, dobre.
Smak konserwy i kiełbasy.
Dokładnie.
Nie no, nie chcę zhejtować, bo czuję mięsne soki, ale
Ej, nasączone tłuszczem.
robi się dziwnie, nie? Robi się... Chodzi o to, że jest takie, jak ktoś nie lubi sztuczności, to jest to bardzo żelatynowate, piankowate.
Mhm. Gryziesz, a ta konsystencja się trzyma.
Ale ja bym to zjadł.
Na kanapkę na pewno.
Aha.
Ja jestem na taką 4. 5, 5, 5, 5.
Ja jestem na 4, bo wolę normalny, ale ten też raz mógłbym zjeść.
Normalny wolisz.
A co? Wyciągamy tamto?
O!
Już wołamy Primosza?
Ej, ale wygląda apetycznie wbrew pozorom ci powiem.
To go wołamy, a to zjemy razem na koniec, nie?
Tak.
Primoż!
Primoż!
No tato! Ja już głodny jestem.
Spokojnie.
Już przerwa obiadowa.
Póki to jest ciepłe, to spróbujmy, zacznijmy.
Co ty tam skrobiesz?
Pachnie ładnie, ej!
No, to dawaj, zalewaj i lecimy dalej.
Nie czujesz tego?
Czego nie jedliście, co jedliście?
Nie jedliśmy tego.
To jemy, tak? Póki ciepłe.
Tak, no bo to już póki ciepłe.
Dobra, proszę.
Jemy to razem.
Czy to jest ten dorsz, który jest sprzedawany?
A skóra jest...
O, ale octem zajebałem.
Ej, w ogóle jakiś ocet, wiśnia i sól.
A.
Nie no, tak nie ma, no nie no, bez przesady. Tak.
Czekaj, czekaj, to to. Chodziło mi o to.
Zabij go. Ja pierdolka. Powiem wam.
Ty, on jest niemożliwy. O kurwa.
Ty nawet.
No chyba żartuję.
Wow!
On nie rozpoznaje tych smaków.
Ej, słodko, kwaśny, ryba.
Słono-kwaśny rybny. A jeszcze cebulka, koledzy.
Ej, pod wódeczkę?
Aha, bo ty już wódeczkę widziałeś.
Ty dopiero wtorek jest, chłopie.
Ale mało.
Karmelizowana rybka w sosie słodko-kwaśnym. Ja pierdzielę, dla mnie jest 8.
Słuchaj, dużo omegi 3.
7. Maggi?
Szkoda będzie, ale to akurat warto będzie zjeść.
Megi.
Pycha.
Masz jeszcze tyle śledzia nigdy nie zjadłeś. Jak to zjesz, to dwa opakowania śledzia zjesz. No dobrze, to Primoż jest dalej tutaj chętny na przekąskę pod Netflixa.
Ej, ciekawe, czy...
Nie, to się je ręką.
Skórki wieprzowe?
A ja tego nie wiem. Chyba że jest za gruby kawałek, wiesz? Co ci?
Nie, nie.
Patrzę na niego.
<laughs>
No powiem tak o.
Chyba że on lubi, wiesz.
Chyba kojarzę, co to jest. Ulubiona przekąska sztaby.
Tak.
Wszyscy to czują, nie?
<laughs> Tak.
No to jeszcze miałoby potencjał takie o.
A on ma z przyprawą.
No, te małe. Te małe mogłyby być dobre.
A, to on jest git. A lubisz taki?
No.
Takie...
Polska żurawina.
A to on ma swój, no.
Amerykańska żurawina. Dżem wyszedł, ja się.
Trochę inny, ale no.
Nie dawaliście cukru nic?
Nic.
Ale masakra. To samo w sobie już jest fajne, słodkie.
Przepyszne.
Pyszne. Ale wiecie co? Dla nas jest idealnie słodkie. To jest to dobre, nie za słodkie.
Ja pierdzielę. Bardzo dobry dżemik. Co to? Słodka bułeczka. Środka nie mogę. Dubajski. Dubajski ten.
Patrz, jak niby zagląda, żeby sapnąć.
<laughs> Nie mam już.
O.
I to jest dopiero.
A kurwa syn!
O pierdolę!
Ale się kurwa oparłem, aż
Kurwa.
Ale mu ciepło, ciepło i padło.
przepraszam cię. Ała!
<laughs>
Dobra, to nie, no kurde, jeszcze nie.
No kurw!
No nie, słuchaj gościu, czy ty w restauracji idziesz do kolejnego stolika i moczysz swojego pączka dubajskiego w dżemie?
Jakim innego stolika?
W dżemie jest to do moczenia, będziesz moczył, bardzo proszę.
Czekaj, nóż może mu daj.
Nóż.
Nie co, zwykła kajzerka?
No spróbuj.
No, co ty nam powiesz?
No. Normalne. Bez niczego.
Ale co, nie, nic, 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 nic.
Nie.
Nie czujesz drugich walorów?
Żadnych. Sucha bułka.
Och!
Mogłaby być jako tarta.
Jesteś oschły. O! Widzisz? To są te nuty, tylko że zimna, dlatego mówi...
Już tak jesteś bliżej.
No.
No nie, to nie ma zaskoczenia. Chyba że to jest ta pyza taka na
Wiem.
No i dzień dobry, witamy pana.
parze. No to powiem ci, że zaskoczenie, że powiedzieliście, że jeżeli z pyzy jesteście w stanie zrobić kajzerkę, to robi niesamowite wrażenie.
Pyza na parze. Pyza na parze wita pana.
Ja trochę żałuję, no.
Myślałem, że wsadziliście po prostu zwykłą kajzerkę, nie? I mówię, no co podgrzali w tym.
Słuchaj, bo to jest amator, bo on już zapomniał. My tak tego nie jedliśmy.
No dlatego mówię, chciałem powiedzieć.
Dawałeś rzecz na N. Dawaj rzecz na N. My se z Nutellą jemy, a daliśmy mu suchą i oburzeni.
No, czekaj, nóż.
Nie no, wydaje mi się, że tak o, że robi to na pewno takie zaskoczenie z Nutellą. To jest
Robi?
No, no.
większą, chyba większą niż tym dżemem.
Wiesz co, bo nie ma soli, jest zupełnie inna. Ostatni produkt.
Próbuj. To jest Werlar.
Coś.
No i musisz powiedzieć, co to jest.
Ale ty, ja pierdzielę, wygląda jak medium rare taki, wiesz.
No właśnie, cały czas się pytałem Marcina.
No, na maksa. Ale robił się pół godziny jak coś. I w sumie jeszcze leżał.
Tak.
No, słoniutkie. Pasztet?
No właśnie, takie
No, jesteś
Nie.
skojarzenie, no.
blisko, no.
Nie może być zbyt warty. Mielonka ze słoika. Nie wiem.
Tatar z Sokołowa.
Wow!
A ja tatara nie jem w ogóle.
Ten, który słynny, który 11 lat temu, czy tam 15 lat temu.
Tak. Tak. Pozwolił zaistnieć Piotrkowi, który dzisiaj eksplodował po raz drugi.
Bardzo dobre.
Tak? A,
No.
No i spoko.
okej.
Na kanapeczkę jakby położyć.
No to jest...
Na kanał właśnie to sam powiedzieliśmy.
Taka nocna
Czy był łobaben?
Dżem.
Dżem taki i
I pyza.
pyza.
taka do dżemiku na słodko.
Nie no, pyza <clears throat> dla mnie tak jakby zrobiła wrażenie, ale na zasadzie, że produkt, który nie miał być produktem.
No buła, ale wiesz co? Ale tylko ja w ogóle proponowałem Krzysiowi, żeby tobie nie dawać tych bułek.
W ogóle, no.
Bo one tak leżały tu, ja je wrzuciłem, bo wyobraź sobie, że jak ona jest puszysta z mikrofali, to z airfryera wychodzi, że ona jest puszysta w środku, a ma chrupiącą
No.
Tak.
No, zajebiste.
skórkę i jest cieplutka. I jak ją posmarujesz Nutelli, Nutella się topi i rozwala czaszkę, nie?
No, zajebiste, no.
Czyli taki produkt, który trzeba po prostu oddawać od razu,
Tak. No
Od razu, tak.
a nie czekać.
oczywiście, robisz i jesz.
No, no.
Ja ci oddaję Gdzie ty masz tę koszulkę z rzepem?
<laughs> Oho.
Dobra.
No właśnie, gdzie mam swoją?
No właśnie, no leży przecież twoje.
<laughs> Jeszcze nie kupiłem, muszę wejść na...
A, weź, no jeszcze na razie jest tylko książeczka, ale dobra, o masz.
Sklep. Nie.
Dzięki, nara.
<laughs> No dobra, idziemy do kolejnego pysznego odcinka.
No jak zwykle, no co? No było pysznie i do następnego, nie?
Ja zabieram kawałek, bo jeszcze go sobie pociumkam.
Pa!